Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Counter Strike jeden sześć. Niestety zostało trzynaście minut piętnaście sekund do końca mapy. Dlaczegoż tak? Przed chwilą nagrywałem odcinek, ale zostało, było mi przerwany. Niespodziewani goście, w, czyli moi rodzice wpadli
Jest tam jeszcze jeden.
z odwiedzinami do syneczka, także mogłem sobie porozmawiać. Niestety.
Jest tu w piachu chyba.
Chodźcie, chodźcie bananami, chodźcie bananami, panowie. Niestety nie dokończyłem. Moi rodzice przerwali, wpadli w odwiedziny. Kładę pakę na małym.
Bananami? Bananami?
Dobra, cicho. Może być jednym bananem, ale najlepiej lećmy trzema, aby się gubili.
<laughs>
Ty kojarzysz taką piosenkę? Hej na na na, hej na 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 na, bo ty lubisz nektar z banana.
To nie słyszałem.
To teraz właśnie słyszałeś. <laughs> Ponownie odzyskałem chęć do grania w, w, na, na serwerze four maps, Pijemy Rozrabiamy. Uuu, to już jest na plusie. Niesamowicie. Także G T będzie wyrabiane z miłością, a nie z przymusu.
Raszują banan, rwali dużo ich.
Dobra, sprawdźmy, może teraz nam coś pójdzie. Chociaż wątpię, ktoś jest na dywanach. Jak zawsze. Ole obity na dywanach jest. A, i byłem blisko. Wybaczcie, jeżeli będziecie słyszeli jakoś, jakieś dźwięki w tle. Ale no cóż, jak to ja zawsze prowadzę jakieś dziwne rozmowy. Znaczy dziwne, yy, bardzo ważne rozmowy. O, ktoś gra sobie. Serius, pozdrawiamy Seriusa. Jest to widz jednego z, nie wiem czy teraz jest widzem, ale był widzem jednego z kanałów, na którym bardzo długo prowadzi, prowadziłem, byłem moderatorem.
Plecy macie, plecy macie od banana.
Znowu jest na dywanach. Oczywiście ja teraz nie jestem, a osobiście dany kanał porzuciłem, gdyż mam dosyć wspierania osób dosłownie
Oj, dwóch ze szczura wyszło, na drugim środku.
No, bardziej <clears throat> czasem tworzących toksyczną patologię, patologię, przepraszam,
Balkon jest na midzie, balkon, balkon.
Jak ja nie przekonam takiego kampienia.
toksyczną atmosferę i osób, dla których bardziej liczą się pieniądze niż widzowie. Dlatego odszedłem od jego kanału i w sumie teraz wycofuję się, o ile kiedyś większość ludzi może mnie kojarzyć z, z, z właśnie z moderacją na różnych kanałach, tak teraz raczej odchodzę od tego wszystkiego. Dlaczego? Nie chcę się mieszać w żadne takie sprawy. Oczywiście tutaj y, wyjątkiem obecnie jest Mariusz. Dlaczego wyjątkiem? Mariusz jest chłopem, który nagrywa gry bardziej stworzone, no może nie dla dzieci, ale bardziej takie, takie z klimatem mało poważnym. Chce ktoś pakę? Bardziej z klimatem.
A, podziękuję.
To ja lecę, to ja lecę dywanami, panowie.
Tak, Piotrek, to było zajebiste to, co napisałeś. Banan. Dla wszystkich, żeby wszyscy to widzieli.
<laughs>
Banan. E, wchodzą wam środkiem na kuchnię.
To ja sobie poczekam na dywanach troszkę, a wyraszujcie. Nie dokończyłem. Dlaczego Mariusz jest oczywiście osobą obecnie, uważam, dosyć inną. Mariusz ma, uwaga, już mówię, czterdzieści cztery lata, jest
Jest tu jeden.
Gdzie jest?
dojrzałym mężczyzną. Plecy masz na midzie, przy pacy jest.
Sorry.
Jest dojrzałą osobą i uważa wysłanie donate'ów za coś, co go denerwuje, drażni.
Sorry,
Nie, sam wysłałem sto złotych donate'cie mu.
Dwóch w pio.
I uwierzcie mi, zostałem przez niego opieprzony.
Już są na A.
O ile do kogoś, do kogo wysyłałem nawet te donaty po pięć, po dziesięć złotych, śmiały, o, dziękuję bardzo, ale możesz jeszcze drugiego dać, proszę cię, rozwój kanału.
To się A.
To od Mariusza dostałem, no, poważny opieprz.
T.
Co ty robisz? Dlaczego? Byś to wziął, zachował sobie na bułkę do roboty, czy coś, ten deser, a nie mi wysyłasz. To jest naprawdę chłop z doświadczeniem, dojrzały, który raczej już nie ulegnie zmianie i nie poleci na kasę.
Zraszował. W środku.
To jest coś, dlatego właśnie go szanuję.
Bananem idę.
Jest w dżungli jeden. Dlatego obecnie wspieram Mariusza kanał i w
Nie?
E, dywany.
opisie podam link do jego kanału, gdyż
Oreo.
Dawaj.
bardzo polecam. Prowadzi live nie dlatego, nie dla pieniędzy, żeby zarabiać, ale prowadzi dlatego, aby bawić się świetnie.
Dawaj dalej, widzę.
No i żeby w przyszłości jego dzieci oglądały, jak to jego tatuś, jak to ich tatuś bawił się bardzo fajnie w grze. Mariusz również wykupił własny serwer Minecraft, slot bodajże na dziesięć osób. I jestem jedną z licznych osób, które znajdują się na tym serwerze i mają legalnie prawo wejść i pograć sobie.
Oczywiście odcinki z, Mine- z Minecrafta, które są na moim kala- kanale, nie są tymi z jego serwera na razie, aczkolwiek pojawią się te z jego serwera. Będziemy tam budowali domek i zbierać surowce.
Balkon.
Chwilowo chcę troszkę pchnąć moją serię do przodu z tego, tego właśnie single playera. Chcę ruszyć do przodu i na, na początku tam dobrze się wbudować. Plus do tego takie, taka ciekawostka. W poprzednim odcinku mówiłem, że domek, który obecnie buduję w Minecraft, ten nad rzeką, przy górach, się nad
Domek.
E, banan, matka.
rzeką, nad jeziorem, przy górach.
O, i bardzo ładnie.
O, niska zabiła z kosy. Będzie... <clears throat> Przepraszam, tak przewijam, ale patrzę się, jak gra. Będzie dedykowany pewnej osobie. Już jest dedykowany i przed samym wejściem, przed samym mostem jest tabliczka. Oczywiście w odcinku pokażę, co to za osoba, aby wszyscy wiedzieli.
Okno.
Dobrze, wróćmy do gry. Spójrzmy, kto jest z administracji na serwerze. Teraz tak, liczymy. Kolaok, opiekun serwera, bardzo ważna osoba na samej sieci. Wiem, rozrabiamy. To jest osoba bardzo inteligentna, kulturalna i bezkonfliktowa. Delikatnie podchodzi do wszystkich spraw. Jest to osoba, która jeżeli na przykład nie macie kilka dni na serwerze, on pisze do ciebie, pyta się, co się dzieje, co się stało, martwi się o innych i uważa życie prywatne ponad wszystko, tak? Jeżeli nie masz czasu wejść na serwer, spokojnie, bo masz problemy prywatne, ogarnij pierw problemy, potem dopiero zastanawiaj się nad wejściem. Tam idzie, macie plecy.
Środek!
Dobrze, lećmy dalej. Adelka. Tuble. Wszyscy wiedzą dlaczego.
No ja.
Drugi środek.
Dużo nie trzeba się rozgadywać, chociaż ten, kto ogląda odcinki z Counter Strike jeden sześć na moim kanale, dobrze wie, dlaczego tak uważam. Lećmy dalej. Dare Davil, <clears throat> pierwszy frajer serwera. Szkoda strzępić ryja. No i z administracji to wszyscy. Było nas sporo, zostało tylko trzech. Ciekawe. Dobra, na chwilę zamilkmy, sprawdźmy, co robią chłopy. Tinkasi sześćdziesiąt dziewięć. Patrzcie, patrzcie, co napisała Adelka. A uważa, że jak ktoś inny przeklnie, to jest od razu cham i powinien wlecieć z serwera. Administracja, administratorka, opiekunka z niej BUM! Wybaczcie, musiałem odpisać konwersacji.
Elo.
Kurczę. Jeszcze cztery minutki. Będzie dobrze. Stat szesnaście na trzynaście, jest tak dwa na dziesięć.
Środek, środek, jeden na dole po drugiej
O kurde, na bananie jeszcze dwóch.
Sorry.
tylko.
Rak.
Bum, bum, jak skacze.
Eh, luzik.
Bum.
Czterech idzie na B.
Środek.
siedemnaście a cztery. Sprawdź, czy mam jakieś skrzyneczki jeszcze.
Jeden A.
Oj, zero skrzynek.
Na, na B.
Może na rynku znajduje się jakaś ciekawa paczka skrzynek. Gali, gali, glok, glok.
Jeszcze jeden za W P na B.
Nie opłaca mi się nic z tych rzeczy kupować. Mam czterysta sześćdziesiąt siedem kluczy bodajże. Zaraz zobaczę dokładnie. czterysta sześćdziesiąt osiem kluczy. Myślę sobie, aby je wszystkie rozdać. O, jeszcze na spacji mam ustawiony skok. Od długiego czasu, może nie wyrabia mi to, nie pomaga mi to w skillu, aczkolwiek od bardzo długiego czasu używam skoku na scroll P G Up. Chyba tak to się nazywa. O, ale że mnie trafił teraz tym granatem. Bo szedare, ty głąbie. Rzućmy sobie granacika. Tak. Tak.
Drugi środek i jeszcze naszego respa, uważajcie.
Ojejku, oślepiony na dywanach. Dobra, minus. Nie wierzę, co ja zrobiłem. Dobra.
Drugi mit.
Uniszczy plecy robi bananem.
Aż wstyd. Aż wstyd. O, jest kloset. Jest mój kloset. Mój druh, mój przyjaciel.
Korpor.
No, Rudy. <laughs> Szacunek dla klozeta. Taki kumpel. Może nie znam go osobiście w życiu realnym, ale wow, osoba wow. I do gadki, i do wyśmiania się.
B.
Kolaukr. A już patę, chciałem zobaczyć, co on robi. Dobra, wleźmy. Spójrzmy się na nią, co ona porobia. W sumie od samego patrzenia mi się nie chce, bo to wstyd na nią patrzeć.
No i jak? Czek.
Nie. Aż zbiera mnie na wymioty.
Aj, kurwa.
No kurde, klozeta nie ma. Spójrzmy, co robi w takim razie Superior.
O, Unika zabija od przodu.
Dobrze. Lecimy, lecimy, lecimy. Myślę sobie nagrać ten odcineczek. Zabrać się za następny. Albo wyrobię sobie pierw G T i nagrać Minecrafta. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię.
Raszują banana. Pierdalajcie.
Za skrzyneczką macie obity, dobra, minus.
No ja pierdolę gór... No.
Boż, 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 skilla brak, ale za to pośmiać się można bardzo ładnie.
Jest na środku, za wupą.
Ja, Kloseksie, ja!
Dwóch tu jest, idą.
Może Klozetowi powiemy, aby pozdrowił YouTube'a. Albo i nie powiemy. Dobra, sprawdźmy, może otrzymamy jakiegoś, jakąś skrzyneczkę. Niestety nic nie otrzymamy.
To tu przyjdzie albo oni tu?
W takim razie skończy się ta runda i kończymy ten odcineczek.
Ero.
I widzimy się w następnym. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.